Nie mogło zabraknąć poduszeczki, kocyka, między innymi nożyka i ciekawej rzeczy, która do mnie dotarła dzisiaj. Jedziemy i otworzymy, co tam się znajduje w środku. Intro przeczekane. Mam nadzieję, że Wam się podobało i jedziemy od razu prosto z mostu. Otwieramy sobie oto bardzo ciekawą przesyłeczkę. Zamówione, kupione. Tą przesyłeczkę kupiłem w dniu, kiedy nagrywałem filmik o między innymi niektórych grach na Switcha, które wymieniłem, jakie to są u mnie najbardziej interesujące i takie, za którymi na pewno będę się oglądał. Nie takie, które są remake'i, porty i tak dalej, przeróżne tego typu inne kotlety oraz wersje gier, które pojawiły się wcześniej na daną konsolę, Nintendo czy inną. Uważam, że to nie ma za bardzo u mnie sensu, bo ponieważ aniżeli nie będzie to dobrze pasowało do całości. Może najpierw, zanim konkret, to może Wam najpierw pokażę bonus, który dostałem w postaci czegoś takiego. Razem w zestawie z zamówioną grą siedzi sobie Mario, chyba na klopie, i robi coś takiego. Możecie pewnie zauważyć ostatnio, a co tak dużo u ciebie tego Mario ostatnio Nintendo? Czyś ty nagle zmieniłeś powód, nie wiem, bardziej wielbienia czegoś? Nie, tak się akurat składa, że miałem sporą przerwę od Nintendo i postanowiłem, że sobie troszeczkę Nintendo zaczepię na jakiś czas, testując przeróżne ciekawe produkty gry i między innymi konsole, bo tego brakowało mnie na kanale, aczkolwiek na inne rzeczy przejdzie czas i na Sonika tym bardziej też, tylko muszą się troszeczkę lepiej z tym ogłosić. Moi drodzy, pamiętacie ten filmik z prywaty ostatni? Pewnie pamiętacie, trochę duże halo zrobiłem wokół tego. No, większość z Was raczej proponowała, żebym interesował się wersją na Switch, która przybędzie, a tych, którzy proponowali, że wezmę na Switcha czy na jakąś inną konsolę w postaci tostera czy patelni, no to niestety was muszę zasmucić, ale wybrałem Super Mario 3D World czy 3D World, świat Mario w 3D na Nintendo Wii U. A tak po złości. Oczywiście żartuję, nie po złości, a jedynie przy mojej tak jakby, przy moich pierwotnych założeniach tak naprawdę. Ta wersja mnie najbardziej interesowała z tych wszystkich, ponieważ na Switcha będzie droga ta wersja gry. Ona będzie kosztować w okolicach 250 zł. Czy to dużo, czy to mało? Dużo zdecydowanie. Dużo za dużo. Tak jak już mówiłem wam na którymś streamie z tymi grami od Nintendo, to jest tak, że zawsze się cenią te gry. Nie zawsze jest możliwość, żeby kupić te gry w rozsądnej cenie, a 250 zł na tego typu gry to jest zdecydowanie jak dla mnie za dużo. Jeszcze raz, żebyście nie zdziwili się całkiem, że to nie jest na inną platformę. Super Mario 3D World na Wii U. Tak jest, wiele osób mówiło, że ta platforma jest wymarła. Ja o tym doskonale wiem, zdaję sobie doskonale z tego sprawę, ale to był celowy zabieg. Właśnie głównie po to, żeby właśnie było co robić na tej konsoli, a nie, że wszystko teraz przytulać do Switcha. Troszkę nie w ten sposób to powinno być, bo moim zdaniem gry na Switcha powinny być tylko na Switcha i to powinny być wyjątkowe gry, a porty, przeróżne inne remake'i pozostawiam raczej innym osobom. Mi niekoniecznie. Broszurka na temat sterowania. Nintendo też wychodzi z tych grubszych instrukcji, a szkoda, można by było sobie co nieco poczytać. Aczkolwiek doceniam z kolei, w przeciwności do instrukcji, doceniam to, że są cyfrowe tak jakby poradniki ze sterowaniem. O proszę bardzo, jest nawet sterowanie dla Wii Remote'u. Bardzo mnie to ciekawi, jak się ogólnie w to gra. Bardzo mnie to ciekawi. I generalnie tak to wygląda. Proszę bardzo. Można Wii U Pro Controller, Wii Remote plus Classic Pro Controller Pro, ale chyba nie ten zwykły. No właśnie, który mam. No niestety, ale prawdopodobnie trzeba by było zakupić ten albo Classic Controller Pro, czyli już z tymi wyrzeźbionymi no, ojeju, z rękojeścią jedną i drugą, albo Wii U Pro Controller, ale to już jest droższy odrobinę wydatek. Zobaczmy płytę. Będzie stream z tej gry jeszcze przed premierą wersji na Switch, bo w sumie czemu nie? Płytka się prezentuje w ten sposób. Bardzo fajnie zaokrąglone brzegi, takie bardzo milutkie w dotyku. Tego Switch nie ma, mogę od razu powiedzieć.
Taka fajna, urocza płytka. Taka fajna, urocza płytka. Bardzo mięciutka w dotyku na brzegu. Kurde, ale mnie zdziwili tutaj. Szaleńcy. Nintendo to są jednak szaleńcy, powiem wam szczerze. No nic. Pudełko w stanie całkiem świetnym, mogę powiedzieć. Dałem za to, a zobaczcie sobie tutaj na tej aukcji. Nie będę wam tutaj dużo zdradzał. I generalnie ja się cieszę z tego, co mam. Wiem, że tam jeszcze wychodzi Bowser Fury jako rozszerzenie takiej pomysłu gry. Pewnie jakaś trudniejsza albo jakaś dodatkowa fabuła. W każdym razie raczej nie jest mi to całkowicie potrzebne. Wersja na Wii U będzie mi tym bardziej wystarczyła, bo w sumie i tak od dawna na nią polowałem, tylko nie chciałem sobie na razie psuć poszukiwań. No były oczywiście tańsze oferty, jakby nie patrzeć, kosztowały tak w granicach 90-80 zł, ale kiedy to było? Rok temu to było, a teraz to już te ceny poszły trochę do góry, ale ja nie żałuję zakupu, ważne, że jest takie wydanie na Wielką Brytanię czy na Europę w ogóle i to się bardzo ceni. Także stream niebawem z tej gry, będą jeszcze inne, ale to już do tego przyjdzie na razie czas. Także na tą chwilę na razie Nintendo. Jestem fanem każdej platformy, tak jak się to da, czy to Sony, czy to Microsoft, czy to Nintendo, czy to Sega, Atari i inne. Nie warto dzielić się na przeróżne jakieś podgrupy odseparowujące od reszty, tylko warto być graczem i to wszystko. A wszelakie podziały można schować między bajki. Do zobaczenia, pozdrawiam bardzo serdecznie, co sądzicie, napiszcie, dajcie znać. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Nie wiem jeszcze jakim, jeżeli chodzi o unboxingi, ale może jakimś ciekawym. Jakimś ciekawym na pewno.